Wielokrotnie wspominałem w swoich filmikach, że jeżeli jeszcze nie ogarnąłeś tego, jak się lubisz ubierać, co do Ciebie pasuje, ale wiesz, że styl, w którym jesteś teraz, Ci nie odpowiada, to ubieraj się na czarno. Ale co dalej? Co jeżeli Ty chcesz znaleźć ten swój styl, że samo ubieranie na czarno Ci nie wystarcza? Co dalej, Radek? Co powinieneś z tym zrobić? Często jako konsumenci jesteśmy atakowani różnymi sloganami, hasłami, reklamami dotyczące różnych firm, które zna cały świat. Przez to później kupujemy ubrania i w sumie nie zastanawiamy się, czy nam się specjalnie podobają, ale hej, no jest z Adidasa, więc jest spoko, a finalnie nie wyglądamy w nich jakoś niesamowicie. Tu jest przykład. Kto wie, być może tak samo jak mi spodobają Ci się kurtki skórzane, kiedy tylko zaczniesz próbować jakichś nowych, różnych rzeczy. Ale to nie jest tak, że od razu musisz skoczyć na głęboką wodę. Okej, ja lecę kupić kurtkę skórzaną, żeby sprawdzić, jak w nim wygląda. Obejrzyj najpierw cały ten filmik, dowiesz się dokładnie, jakie są kroki, które powinieneś zrobić. Ja jestem wdzięczny za każdą subskrypcję, jak coś, zaczynam. Po pierwsze, zwróć uwagę na to, co masz już teraz w szafie. Być może jesteś na etapie takim, że ubiór, który masz teraz, Ci nie pasuje. To by było takie typowe, jeżeli masz przykładowo 16-20 lat, czyli przez cały Twój okres dorastania raczej Twoja mama Ci kupowała ubrania, raczej starałeś się podążać za rówieśnikami i być może masz tam sporo ubrań, które tak właściwie Ci nie odpowiadają, tak właściwie spojrzałeś z boku i nie są one spoko. Zwróć uwagę dokładnie na to, co masz w szafie. Wszystkie takie ubrania, takie, które lubisz i nie lubisz, podziel je sobie na kubki. Kiedy będziesz miał tę kubkę ubrań, które lubisz, no one są tutaj, tutaj są te ubrania, które lubisz, załóżmy, a tutaj masz te, których nie lubisz, to zwróć uwagę, jakiej marki są te ubrania, które lubisz, a jakie są te, które nie lubisz. Przykładowo w moim przypadku jest tak, że ja tutaj w tej marce, które lubię, u mnie jest przykładowo bardzo wysoko Zara. Bardzo lubię ubrania z Zary, moim zdaniem są spoko. I u Ciebie też będzie jakaś kubka z tymi ubraniami. I przykładowo bardzo lubisz ubrania z Reserved, a tutaj są przykładowo jakieś z Cropa, z House'a, być może one Ci nie odpowiadają. To jest przykład. Zwróć uwagę na to, co lubisz, a czego nie lubisz w tych ubraniach, które masz dotychczas. Jest to taka pierwsza rzecz, na którą zwrócisz uwagę, co chciałbyś kompletnie wywalić ze swojej szafy, ze swojej garderoby, żeby na nowo ustalić swój styl. Rób zdjęcia. Rób zdjęcia i dokumentuj to, jak wyglądasz. Przykładowo, jeżeli masz jakąś super taką nową stylizację, całkiem świeżą, zrób sobie zdjęcie, sprawdź, jak wyglądasz, wrócisz do niej za dzień, za dwa, za tydzień, za miesiąc, kto wie. I będziesz w stanie zobaczyć, czy faktycznie, hej, czy ja faktycznie dobrze wyglądałem w tej stylówie, może ja we wcześniejszych ubraniach, które nosiłem, wyglądałem lepiej niż teraz. Warto też wspomnieć o tym, żeby znaleźć swoje kolory. Tak jak na początku filmiku wspomniałem, często mówię o tym, że jeżeli nie wiesz, jak się ubierać, to ubieraj się na czarno. Ale warto też dodać do tej puli również inne kolory i stopniowo ograniczyć się przykładowo do takich jakichś 5 najpopularniejszych przykładowo. Jak to najłatwiej zrobić? Jak znaleźć 5 ulubionych kolorów? Moim zdaniem powinieneś usunąć wszystkie zbędne kolory, których nie chcesz. Przykładowo nie chcesz żółtego, nie chcesz zielonego, nie chcesz, nie wiem, jakiegoś Niebieskiego, tak? I te kolory wyeliminujesz i zostanie Ci przykładowo jakieś 5 najpopularniejszych. Całkiem śmiało, w moim przypadku są to głównie związane z czernią, jakieś ciemne kolory. W nich odnajduję się najlepiej. Ale jak sprawdzić, czy w ogóle ja lubię kolor zielony albo niebieski, skoro nie mam takich ubrań, a ja nie chcę ich kupować? No, wystarczy, że pójdziesz do przymierzalni i w przymierzalni założysz jakąś jaskrawą koszulkę, której do tej pory mogłeś nie mieć i w ten sposób dowiesz się, czy ten kolor do Ciebie pasuje. I pamiętaj o tym, co mówiłem też jeszcze punkt wcześniej, czyli żebyś sobie zrobił w tej koszulce zdjęcie. Najłatwiej będzie Ci znaleźć inspirację na Instagramie lub na Pinterestie. Po prostu wchodząc tam możesz sobie poskrolować swojego feeda i tam zauważysz różnych mężczyzn, którzy są jakoś ciekawie ubrani i spokojnie, nie będzie w tym nic dziwnego, jeżeli ich stylowa Ci się spodoba. Będzie ok. Zrób screena i po prostu zwróć uwagę, ok, dobra, czyli on tutaj ma taką fajną białą marynarkę. Albo ok, dobra, on ma tutaj jakieś spoko bransoletki. Następnym razem, kiedy będziesz na zakupach, zwróć uwagę na to, czy widzisz coś podobnego w sklepie, w którym jesteś. I nie musisz tego kupować. Wystarczy, że weźmiesz to do przymierzalni, ponieważ nie chcemy, żebyś wydawał milionów monet na ubrania, których później możesz nie chcieć ubrać. Dlatego widzisz coś na Instagramie, później idziesz do przymierzalni, nie kupujesz, ale robisz sobie zdjęcie, to o czym wspomnieliśmy, żebyś mógł za jakiś czas wrócić, żebyś hej, mógł się zapytać jakiejś innej osoby, jakiejś koleżanki, co sądzisz o tej marynarce, ponieważ zastanawiałem się, czy ją kupić. Myślisz, że by pasowała do mnie? Na pewno Ci pomoże. Wspomniałem o akcesoriach i akcesoria są świetne, są bardzo, bardzo dobrym wyróżnikiem, ponieważ niewielu mężczyzn nosi jakiekolwiek akcesoria. Ja jestem osobiście fanem z tego, co osoby, które mnie oglądają na bieżąco, oczywiście o tym wiedzą. Przykładowo zegarek zawsze, niezależnie od tego, jaką będziesz miał stylizację, na pewno znajdzie się zegarek odpowiedni do tej stylizacji, dzięki czemu będziesz wyglądał jeszcze lepiej i wyróżnisz się spośród innych mężczyzn. Przyznam się, że w moim budowaniu mojego stylu pomogły mi też osoby z telewizji. Oglądałem seriale, w których bohaterowie ubierali się na tyle ciekawie, że mi się to spodobało. Doskonałym przykładem będzie Dean Winchester z serialu Supernatural. Bardzo mi się podobały jego style i dlatego postanowiłem, hej, że ja może też sięgnę po jakieś tam koszulę lub kurtkę skórzaną. Dzięki temu teraz, kiedy już jestem troszeczkę doroślejszy, to jest właśnie mój styl. Tylko dzięki temu, że oglądałem tego pana, kiedy miałem jakieś 18 lat. Jak to jest w Twoim przypadku? Skąd masz pomysł na to, jak się ubierać? Czy podpatrzyłeś kogoś znanego na Instagramie, czy może z jakiegoś serialu? Najgorsze może być skoczenie na głęboką wodę, czyli że od razu starasz się złapać jakąś stylówę, ponieważ Ci się spodobała. Przykładowo jesteś na Instagramie i zauważysz jakiegoś pana, który jest z zagranicy i który ma jakąś tam świetną stylizację. I ty czym prędzej biegniesz do sklepu, żeby ją kupić, ale później się okazuje, że hej, że ten pan miał inną karnację, inną budowę ciała i w ogóle był zupełnie inny kolor włosów.
I ty będziesz w tej stylizacji wyglądał słabo. Dlatego należy zachować umiar i stopniowo to zmieniać. Spoko, taka jest stylizacja, jaka jest teraz. Po prostu lekko ją zupgrade'uj. Przykładowo uzupełnij ją o takie podstawowe rzeczy, jakimi będą takie basic koszulki. Przykładowo zwykła cała biała, zwykła cała czarna. Tego typu rzeczy. Moim zdaniem nie ma tak naprawdę sensu, żeby kupować jakieś takie super fancy, drogie ubrania, które mają tutaj logo. Moim zdaniem zabiera to bardzo uniwersalność od tych koszulek, ponieważ przykładowo jeżeli ja miałbym tutaj logo jakieś duże, to ja nie mógłbym tego połączyć z kurtką skórzaną, bo <laughs> wyglądałoby to po prostu żałośnie. Dlatego sam się zastanów, czy coś Ci odpowiada, czy może jest to po prostu w jakiś sposób wpojone przez marketing różnych firm, że musisz mieć tutaj ogromne logo, a tak naprawdę ono nie pasuje do Ciebie. Tak jest w moim przypadku. Chciałbym Wam pokazać koszulkę, w której kiedyś dosyć często chodziłem, a mianowicie taka koszulka. I dlaczego ją pokazuję? Nie ze względu na napis, który jest słaby, ale ze względu na to, że to jest XXL, a teraz na ten moment chodzę w M-eczce. I chciałbym przez to powiedzieć, żebyśmy starali się kupować ubrania, które dobrze przylegają do naszego ciała. Jeżeli z jakiegoś powodu nie znajdziesz czegoś w swoim rozmiarze, a marzy Ci się przykładowo ta koszula, która jest na wieszaku w sklepie, nie ma problemu, ponieważ możesz iść później do krawca, który zrobi poprawki, dzięki czemu ta koszula będzie wyglądała na Tobie bardzo dobrze. Ja tak najczęściej robię właśnie z koszulami lub ze spodniami. Już zupełnie na koniec chciałbym Cię zaprosić do grupy na Facebooku Zadbani Mężczyźni, ponieważ tam udzielam sekretów, jak ja kupuję ubrania za ułamek ceny. I przykładowo ta kurtka skórzana, której wcześniej byłem, jest z Zary i kupiłem ją za 5 dyszek. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, koniecznie dołącz do grupy Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za ten odcinek. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, zapraszam Cię do sekcji komentarzy poniżej i oczywiście napisz, skąd u Ciebie są pomysły na to, jak się teraz ubierasz. Czy może odgapiłeś je od kogoś, czy może dopiero szukasz swoich. Dzięki bardzo, na razie, hej!